Tylko kamera cię stresuje, nie? I, i czasami nie wychodzi, jak, jak widzisz kamerę, ale bez kamery to ty przecież to robisz. Jak, jak?
Wpadłam na pomysł, aby stworzyć miniserię, którą nazwalibyśmy roboczo Vademecum Żółtodzioba. Chciałabym, żebyście wspólnie ze mną, przy pomocy chłopaków, przeszli przez pierwszy sezon motocyklowy. Chcielibyśmy pokazać, jak przygotować się w ogóle do sezonu i na co zwrócić uwagę z perspektywy człowieka, który jeszcze takiego sezonu nie miał za sobą. Dla mnie to jest tak naprawdę powrót po miesiącach zimowych. Będę musiała sobie wszystko przypomnieć.
Ja myślę, że w ogóle ta cała seria będzie dobra dla osób, które jeżdżą już jakiś czas, ale krótko, chciałyby się czegoś więcej dowiedzieć, bo zawsze czegoś można się dowiedzieć. Te prawdy, o których tutaj będziemy mówili, to nie są prawdy objawione, natomiast są na tyle uniwersalne, że większość osób może z nich skorzystać. No dobra, to pchaj. No za...
Aby nie zaskoczyła nas sytuacja pozimowa. Kiedy odwiedzimy nasz motocykl w garażu, Daniel opowie Wam, co robimy z akumulatorem.
Tak, bo może dojść do sytuacji, że po prostu go nie odpalimy, bo przez zimę akumulator się wyładował i to dotyczy zarówno nowych, jak i starych motocykli, natomiast zasada jest różna.
No, no.
Przy nowych motocyklach, gdzie mamy zaawansowaną elektronikę, czyli kontrolę trakcji, I M U wieloosiowe, podgrzewane manetki, no generalnie cuda na kiju, kolorowe wyświetlacze i tak dalej. W tym wypadku nie zaleca się odłączania akumulatora na dłuższy czas. Ja tak zrobiłem, powywalało trochę błędów, musiałem jechać po aus, oczywiście wszystko usunęli, nowe mapy przy okazji mi wgrali, więc jest...
Proszę, opłacało się.
Opłacało się, ale spędziłem tam cały, cały dzień tam spędziłem, więc nie zawsze warto.
To wyjmujcie jednak.
W starszych motocyklach, w starszych, tak naprawdę po prostu bez tej elektroniki, bez większych problemów można taki akumulator wyciągnąć, zabrać do domu, trzymać go w temperaturze pokojowej, raz na jakiś czas podładować, wszystko będzie spoko. Ale są także ładowarki motocyklowe.
Tak, i tutaj sugestia, najlepiej pójść w tym kierunku, jeden porządny zakup wystarczy nam na wiele lat, nie będzie trzeba półśrodków stosować. Czyli ładowarka motocyklowa z opcją zimowania, tak zwanego.
Tak.
Można tę ładowarkę podłączyć albo bezpośrednio do akumulatora, tak jak Daniel mówi, bo to, że tego akumulatora nie wyciągamy najlepiej w tych nowych motocyklach, to nie znaczy, że go nie ładujemy.
Tak.
Kupujemy ładowarkę, podłączamy, temperatura pokojowa, zapominamy o sprawie raz po raz spoglądając, czy nic się nie dzieje.
Nawet przy, wiesz co, nawet, nawet przy mniejszej temperaturze ona po prostu doładowuje sobie ten akumulator, nie ma problemu.
Tak, jak tylko napięcie spadnie, to ładowarka sama podładuje do, do właściwej wartości i nic się z tym akumulatorem nie stanie. Także nie dopuszczamy do rozładowania akumulatora.
Wyciągnęliśmy już nasz akumulator spod pierzynki, sprawdziliśmy go, montujemy go w naszym motocyklu, wyprowadzamy motocykl i co dalej sprawdzamy?
Gaz, rura i do przodu.
Tak, od razu ogień.
I na koło.
I na koło.
Okej.
Koło to jest ten, ten temat, który chcemy poruszyć.
Czekamy na Mega ważna rzecz jest, że osobno o kołach będziemy robili na pewno materiał w tym roku. Powinniśmy zacząć od ciśnienia.
No i teraz włączamy ciśnieniomierz. One mają kilka yy, jednostek. My ustawiamy na bar.
Mhm.
Wkręcamy wentylek. Musimy to wcisnąć na wentylek.
Dobrze.
Czyli tu kciukiem.
Tak? I już.
O.
I to wystarczy nam do zmierzenia, tak?
No, pokazało?
jeden trzydzieści osiem?
No, a powinno być dwa.
Wow. Dobra, za mało.
Ciśnienie. I teraz jakie są możliwości? No najlepiej mieć swój ciśnieniomierz i po prostu sprawdzić, jakie to ciśnienie jest. Warto sprawdzić, jakie jest to ciśnienie dedykowane w naszym motocyklu. Ono często podpowiedzi są na wahaczu, nalepka taka techniczna, która tego to mówi.
Na naklejkach.
Tutaj spójrz jeszcze, czy jest nalepka tutaj na tym plastiku. Jeżeli tej nalepki nie ma, no to no, umówmy się, wujek Google wszystko znajdzie, albo instrukcja obsługi motocykla.
Tak.
Nie lekceważymy tego. Możemy doprowadzić do wręcz wywrotki, gdy to ciśnienie za bardzo spadnie, opona się zniszczy.
Generalnie nie powinniśmy mieć ani za wysokiego, ani za niskiego ciśnienia. W przypadku, kiedy będziemy mieli za niskie ciśnienie, ta opona będzie ząbkować, będzie się szybciej zużywać, nam się też będzie gorzej jeździło.
Tak, no musi być optymalne.
Ja akurat miałem w tym roku faktycznie, że pierwsza przejażdżka dziesięciokilometrowej okazało się, że z przodu mam za niskie ciśnienie, natomiast poradziłem sobie w ten sposób, że podjechałem na najbliższą stację benzynową, która była blisko i po prostu tam sobie do danego ciśnienia odpowiedniego dla mojego motocykla dopełniłem.
Dobra, szukamy wentylka, czyli odkręcamy wentylek. Najpierw sobie to ustabilizuj, żeby to można było w pionie. Najlepiej dwoma rękoma z dwóch stron tutaj sobie stań, tak żebyś miała dostęp, nie? I to mocno dociśnij. O, i trzy, mocno ci, trzymaj, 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 cały czas trzymaj. I zaraz nam pokażę kompresor jeden dziewięć i dopóki nie zacznie pikać, że jest ok, czyli dwa trzy.
Mhm.
I teraz, teraz jednym szybkim ruchem wyciągnij. O właśnie. I zakręcamy wentylasa i mamy z głowy. Tu jest, to jest popsute, także wsadzenie tego urządzenia na wentylek i zostawienie spowoduje, że ciśnienie z koła nam całkowicie zejdzie. Więc będzie jeszcze gorzej niż było, nie?
Okej. Okej. Podjeżdżamy sobie na najbliższą stację, mierzymy.
Tak, podjeżdżamy. Tylko bądźmy ostrożni, jeżeli mamy problemy z tym, że jednak no te, nie jesteśmy tak bardzo techniczni, boimy się tego, chociaż no nie powinniśmy. Zawsze można poprosić obsługę albo kogoś, kto nam pomoże, bo...
Myślę, że najbliższy wulkanizator zrobi to za darmo.
Tak, tylko należy mu podać wartości, jakie mają być. Nie można ufać wulkanizatorowi, że on będzie wiedział, albo liczyć na to, że on będzie wiedział, jakie tam powinno być ciśnienie, bo to wielokrotnie się taki wulkanizator napompuje, tak jak w aucie zawsze, nie? Czy opcji.
Dokładnie. I mamy ciśnienie. I teraz sprawdzamy stan samych opon.
Mamy ciśnienie.
Tak, to też jest dla mnie bardzo ważny element, bo niekoniecznie mm, gruby bieżnik oznacza dobrą oponę. Natomiast myślę, że tutaj y, zrobimy o tym osobny materiał. Nie chciałbym się aż tak bardzo zagłębiać, bo tych czynników jest bardzo dużo. Poszedłbym dalej.
Okej, skoro ustaliliśmy, że to jest ten moment, że wyjeżdżamy motocyklem, warto byłoby się zatroszczyć również o sam fakt zatrzymania tego motocykla, więc czas na hamulce.
Bardzo ważny element naszego motocykla, dla mnie drugi po oponach, bo kiedy już możemy przyspieszać, to powinniśmy również móc zwalniać, hamować, zatrzymywać się, robić to w bezpieczny sposób. I teraz, jeżeli nasz motocykl ma już kilka lat na karku, to warto sprawdzić kilka elementów. Ja bym zaczął od pierwszego, czyli od klocków hamulcowych, bo pewnie odłożyliśmy motocykl po zimie i niech sobie leży. Może się okazać, że na przykład tylny hamulec po wyjeździe w Alpy, w góry, czy chociażby w Bieszczady już nie domaga, a my ten tył teraz, szczególnie wiosną, będziemy bardzo potrzebowali, więc zacząłbym od sprawdzenia klocków hamulcowych. Kolejnym elementem nie zaszkodzi sprawdzenie tarcz hamulcowych, czy nie są już powyginane albo nie straciły swojej nominalnej grubości. I trzecim elementem jest płyn hamulcowy.
Płyn hamulcowy.
To jest też ultra ważna rzecz.
Stan płynu, tak. Łysy!
Bo mnie stresujesz za bardzo. On jest higroskopijny.
Brawo. <laughs> Tak, higroskopijny.
W skrócie po prostu czerpie z otoczenia wodę.
Generalnie najwięcej pary wodnej zbiera się w zbiorniczku tym wyrównawczym, w tym zbiorniczku, który mamy na kierownicy, na tym dekielku, także ta taka kropelka wody, która się tam pojawi, a na pewno się pojawi, ona spowoduje, że punkt wrzenia tego płynu zmieni się o kilkadziesiąt stopni, więc jak będziemy trochę ostrzej tym, ten motocykl traktować i hamować, może nam hamulec się po prostu skończyć, więc
Mhm. I uwaga, info dla żółtodziobów, przypominajka, mamy dwa zbiorniczki wyrównawcze.
sama wymiana sugerujemy oczywiście przekazać w ręce profesjonalistów. Płyn hamulcowy zobaczycie przez ten wizjerek, krótko mówiąc, bądź tak, no jest, jeżeli będzie go mało, to już od razu wiemy, że ma, nie musimy klocków sprawdzać, że one są już zużyte, także to już idzie jedno w parze z drugim.
Czy on jest? Czy go nie ma? Tak.
Natomiast kolor tego płynu i to, czy wiemy w ogóle, kiedy on był wymieniany, bo mówi się, że około dwa lata to jest taki termin, w którym ten płyn będzie spełniał swoje właściwości. Natomiast jeżeli nie wiemy, czy on był wymieniany, no to nie czekajmy, bo to jest zbyt ważna rzecz, żeby, żeby to lekceważyć. Także płyn hamulcowy, dbajmy o to, wymieniajmy. I taką wskazówką jest też to, płyn hamulcowy powinno się wymieniać przed sezonem, właśnie w tym momencie, w którym teraz jesteśmy, nie po sezonie, bo on znowu tą wodę może nazbierać, czyli teraz to jest ten moment, kiedy ten płyn powinno się wymienić, jeżeli nie wiecie, co z tym płynem się działo do tej pory.
A skoro jesteśmy przy płynach, to możemy przejść płynnie do kolejnych rzeczy, które nie są już tak istotne w sposób zagrażający naszemu życiu, natomiast zawsze warto je sprawdzić na początku sezonu. Ja robię tak, że po prostu biorę motocykl, kiedy już sprawdziłem opony, klocki hamulcowe i tak dalej, biorę motocykl na pierwszą przejażdżkę, bardzo ostrożną, zresztą o tym jeszcze powiemy, i kiedy zrobimy te kilka kilometrów, wracamy do domu, myjemy motocykl i sprawdzamy, co się dzieje.
Tak, bo co się może pojawić? No może się pojawić jakieś wycieki, których nie było wyjeżdżając z garażu.
Tak.
Mhm.
Natomiast większość tych elementów ruchomych jest zabezpieczone no, gumą. Prosto mówiąc, to te wszystkie o-ringi, które trzymają ten olej w flagach i tak dalej, one są gumowe, więc one mogą nie dać nam symptomów, że coś się dzieje, bo wszystko jest ok. Natomiast przejedziemy parę kilometrów i nagle się okazuje, że pojawia się film na, na ladze, który sugeruje, że za chwilę będzie uszczelniacz do wymiany. Sprawdzamy, czy ten motocykl nie ma jakichś takich symptomów pierwszych awarii, więc to nie tylko przed sezonem, ale głównie takie rzeczy dzieją się właśnie po dłuższych postojach.
Później możemy przejść oczywiście do prostych czynności serwisowych, takich jak wymiana oleju, natomiast nie jest to coś, co jest dla nas niebezpieczne. Czy zrobimy to teraz, czy przed sezonem, czy po sezonie, to już tak naprawdę zależy od nas i od warunków, w których trzymamy motocykl, natomiast tutaj skupiamy się na rzeczach, które wpływają na nasze bezpieczeństwo.
Tak, tak, no niebezpieczne to może też, wiadomo, jak ktoś ekstremalnie zaniedba, no to będzie niebezpieczne, mu się silnik zatrze i yy, może się, mogą się różne uszkodzenia pojawić, które będą niebezpieczne, nie?
Mhm. A słynne sprawdzanie naciągu łańcucha?
To jest ważny element, ale to jakby powinniśmy pamiętać o tym przez cały sezon.
Wycieramy. O!
Kończymy regulację, bo pada.
Pada! <laughs>
Przygotowaliśmy sobie już tutaj taką prowizoryczną miarkę. To można zrobić dowolnym urządzeniem, które ma jakąś skalę. Czyli może to być linijka, miara. Obieramy sobie na przykład to ogniwko siedemnaście centymetrów. O! Podnosimy łańcuch na maksa i mamy osiemnaście centymetrów. Czyli to jest fabryczne ustawienie, jest dość mocno naciągnięty łańcuch.
Mhm.
Tak, jak chcesz, żeby ten, ten łańcuch, ten napęd działał, no to go smarujesz, myjesz i to wtedy jest ten moment, kiedy widzisz, że on jest, na, wymaga naciągu.
Jeżeli po całym zimowaniu wyciągasz motocykl z garażu i on jest zardzewiały, ten łańcuch, nie motocykl,
To wiedz, że coś się dzieje.
To, to wiedz, że tak, że szatan się tobą interesuje.
co, trochę już zaniedbałeś, <laughs> trochę już zaniedbałeś. Jeżeli zostawiłeś go z luźnym łańcuchem, to też brzydko świadczy o tobie. Ja bym sprawdził jeszcze jedną rzecz, a mianowicie elektronikę w postaci naszych lamp. Czy świecą nasze lampy, czy działają kierunkowskazy, ale przede wszystkim, czy działają światła stopu.
Sprawdzenie oświetlenia warto by było szybciutko sprawdzić. Światło pozycyjne, światło pozycyjne tył nam działa, podświetlenie tablicy też działa, światła hamowania stop, przód działa, tył działa.
Mhm.
To światło hamowania stop mogło działać na końcu sezonu, ale to nie znaczy, że będzie działało teraz, bo znowu pojawia się kwestia tych wszystkich połączeń elektrycznych, które mogą gdzieś tam zawieść w lampie.
Dokładnie. Czasem wystarczy po prostu tak, przeczyścić, podłączyć z powrotem.
Żarówkę wystarczy czasem wyjąć i zobaczyć, czy tam się przeczyścić.
Ja tak miałem na styku właśnie, gdzieś pod owiewką, gdzie miałem styki.
Tak, chyba że LEDowe mamy, no to wtedy tam nic się nie dzieje.
A kierunki są ładne.
Kierunkowskazy, lewy przód, lewy tył, prawy przód.
Kierunki są ładne.
Bardzo ważną rzeczą jest również to, jak zachowamy się po sezonie, to za chwilę jeszcze przed tobą, ale jak go przygotujesz po sezonie, to przed sezonem będzie mniej pracy i może mniej uszkodzeń.
Szybciej będziesz mógł nim pojeździć, a to też jest ważne, bo na początku sezonu jest taka, tak, tylko na początku mam tą gorącą krew w sobie, szczególnie kiedy to jest pierwszy sezon.
Szybciej w sensie nie prędkością, tylko
Po czym poznać, że to jest pierwszy sezon danej, danej osoby, nie przeszkadzają jej warunki atmosferyczne w ogóle, nie?
tak, dwa stopnie, nie, już jest okej, to już tam słońce świeci, to jest idealnie.
Coś w tym jest.
Ale to nie zawsze działa, bo ja w tym roku jak wyjeżdżałem na pierwszy serwis było zero stopni.
Tak, a jak ja wyjeżdżałem na nagrywkę z Cardo, to było też zero.
<laughs> <laughs> Także starzy się już nie uczą, nie?
Tak, tak, już na błędach się nie uczymy.
Już, już się nie, nie nauczymy. Ale wy możecie się jeszcze nauczyć, więc kiedy mamy już mniej więcej nasz motocykl e, ogarnięty, wiemy, że chcemy przejechać się trochę chociaż, bo jest, nie wiem, tak jak w tym roku w lutym siedemnaście stopni było.
No, po dwadzieścia było, po
Było siedemnaście.
Po dwadzieścia stopni.
dwadzieścia było.
No w lutym przywala dwadzieścia stopni albo w marcu chcemy się przejechać, wszyscy jeżdżą. My też sprawdziliśmy motocykl, ubieramy się, jedziemy. Jak się zachować w tej chwili na drodze, co nas może spotkać? To jest ważne, Martyna.
Tak, bardzo. No nie tylko dla Martyny, nie?
To jeszcze przede mną.
To dla każdego, dla każdego bikera to jest bardzo ważne.
Jaki mam pomysł na to, ponieważ jeszcze nie wyruszyłam na drogę jednośladem, ale na pewno nie samodzielnie, ale na pewno tej pierwszej jakby jazdy też nie będę chciała odbyć samodzielnie.
Samodzielnie.
Chciałabym to zrobić z kimś, więc pewnie wezmę Pinia. <laughs> Chodzi o to, że jest zawsze bezpieczniej.
Uj, no, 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 no. <laughs> Nie przeginaj z tą prędkością, bo no, no wiesz, to tak jest cienko. Nie, no bardzo ładnie. No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tylko chodzi mi o tą prędkość w tych zakrętach, żeby ci czasami nie wyrzuciło, tak wiesz. Nie. Bo to jest dopiero początek sezonu, moja dziewczyno. No to nie był skuter. <laughs> Pierwszy to było Hayabusa. <laughs> To białe to była Hayabusa, no. <laughs> Twój pierwszy motocykl.
A ja mam odwrotnie. Ja z tej perspektywy lat, które już mam przejeżdżone, ja wolę pierwsze dni przejeździć sam.
Mhm.
Totalnie sam. Nie chcę nikogo widzieć, bo ja chcę jeździć swoim tempem, spokojnie się wjeździć. Natomiast teraz opowiemy Wam o tym, co zastaniemy na drodze, na asfalcie, no co się dzieje, bo to jest troszkę inaczej niż kiedy jest czerwiec, lipiec i środek sezonu jest super.
Zastaniemy dziury, tak? No przede wszystkim. Dziury i sól, pozostałość po, po zimie. Dziury, które powstają, sami widzi, widzimy, co się dzieje. Wystarczy parę dni mrozu i od razu... Najgorsze dla nas jest to, że temperatura jest jeszcze niska, czyli opona się nie nagrzewa tak, jak powinna.
Tak. Nie będzie pracowała tak, jak powinna.
Nie będzie, nie będzie miała tych wszystkich właściwości takich, jakbyśmy chcieli, czyli tej temperatury pracy.
Tyle z nudów, tyle z teorii. To jest coś, przez co trzeba przebrnąć, tak samo jak pierwsze godziny na nauce jazdy, kiedy zapraszają <laughs> Was do ławek. Tak też było. W drugim odcinku już Piniu z Martyną skupią się na praktyce, czystej praktyce, czyli weźmiemy motocykl, a Martyna będziemy mówić, co trzeba wyregulować.
Ustawić, tak.
Dokładnie tak. Miała to na kursie, musi pamiętać.
Powinna wiedzieć.
Także za chwilę to,
Powinna wiedzieć.
Spokojnie, spokojnie.
za chwilę to sprawdzimy. Oprócz tego w tym drugim materiale skupimy się na bardzo ważnych rzeczach, takich jak praca balansem, zarówno motocykla, jak i swoją, swoim balansem z motocyklem razem, bo pamiętajcie, motocykliści są jednością z maszyną, nie? Jednością z maszyną, nie może być inaczej.
Do momentu, kiedy się nie żegnają z motocyklem.
Albo wywrócą, <laughs> także no.
Ja mam nadzieję, że nie opowiadam żadnych bzdur.
Tak.
W każdym razie kurtka ma trzy warstwy i właśnie wypinamy warstwę śpiworkową, czyli tę najbardziej wewnętrzną, czyli ocieplinę.
Nie, bo to jest mój prywatny, a takiego w ogóle, bo ja mam medal pierwszy w tej kurtce, ja w drugiej mam medal drugi, bo to ci podałem.
Na koniec mogę Wam tylko powiedzieć o ubraniach.
Na początek sezonu, z własnego doświadczenia myślę, że Piniu tutaj się ze mną zgodzi, najfajniej jednak wychodzą ubrania typowo tekstylne, wyposażone w membrany ze względu na zmieniające się warunki atmosferyczne.
Tak, najbardziej uniwersalne będą.
Najbardziej uniwersalne są, najłatwiej dopasować, chyba że macie rozmiar X S, ale z tym też spróbujemy sobie poradzić, więc w tym drugim odcinku zobaczycie, czy nam się udało.
Tak, jemy pączki.
Jemy pączki, nie było łatwo, no wszystko dla Was, także subskrybujcie.
Ja cały czas walczę <laughs> z rozmiarem X S.
Też bym tak chciał, też bym, ja też walczę, żeby mieć rozmiar X S.
Tak, o.
W kolejnym odcinku widzimy się w rozmiarze X S w odzieży tekstylnej z kluczem w ręku i do zobaczenia.
Ja nie wiem, Piniu, jak się ty w to wciśniesz, nie?
Powiem ci szczerze, Martyna, że naprawdę chwilami to taki dumny się czuję, wiesz?
Tak?
No jak patrzę, jak jeździsz, to naprawdę jestem z ciebie zadowolony, bo, bo bardzo, bardzo dobrze mi się z tobą jedzie.
Dziękuję, miło słyszeć. Twoja zasługa.
Fajnie się, że się udało, nie?
Tak.